Gdy słynny pianista Piotr powiedział zwykłej kobiecie Halinie, by zagrała na fortepianie dla żartu, spodziewał się upokorzenia. To, co stało się potem, zszokowało wszystkich w eleganckiej sali koncertowej. Czasem najbardziej niezwykłe dary kryją się za najbardziej zwykłymi twarzami, a jeden moment może zmienić wszystko na zawsze. Złote żyrandole rzucały ciepłe światło na wypolerowane marmurowe podłogi prestiżowej sali koncertowej. Kryształowe kieliszki brzęczały cicho, gdy dystyngowani goście w wieczorowych strojach mieszali się przed wieczornym występem. To nie była zwykła sala. To miejsce, gdzie rodziły się muzyczne legendy i powstawały kariery. Piotr Wiśniewski poprawił swoją jedwabną muszkę, jego siwe włosy były perfekcyjnie ułożone. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat budził szacunek wszędzie tam, gdzie ceniono muzykę klasyczną. Tego wieczoru recital miał być kolejnym triumfem, kolejną owacją na stojąco w jego kolekcji. Program obejmował najtrudniejsze utwory Chopina. Drobnostka dla kogoś jego kalibru. Panie Wiśniewski, wszystko przygotowane na pański występ, odezwał się cichy głos za nim. Odwrócił się i zobaczył młodą kobietę w prostym stroju roboczym, kremowym swetrze, skromnej szarej spódnicy, blond włosach związanych w praktyczny kucyk. Na plakietce widniało imię Halina. Była jedną z pracownic sali, prawdopodobnie po trzydziestce, z szorstkimi dłońmi, które mówiły o uczciwej pracy. Dziękuję, odpowiedział Piotr zbywająco, ledwo na nią spoglądając. Przyzwyczaił się do otaczających go wielbicieli, darczyńców i innych muzyków. Pracownicy byli jedynie tłem. Halina poruszała się cicho między gośćmi, upewniając się, że szklanki z wodą są pełne, a programy rozdane. Pracowała w sali koncertowej od trzech lat, przychodząc wcześnie rano, by czyścić wielki fortepian, ocierać kurz z siedzeń i przygotowywać przestrzeń na występy, które przenosiły publiczność w inny świat. Kochała te wieczory, choć zawsze pozostawała niewidzialna. Coś w muzyce, która wypełniała te mury, poruszało jej duszę w sposób, którego nie potrafiła wyjaśnić. Czasem, gdy sala była pusta, przeciągała palcami po klawiszach fortepianu, wyobrażając sobie, jakby to było stworzyć takie piękno. Piotr zauważył ją znowu, gdy ostrożnie polerowała smugę na powierzchni fortepianu. Jej dotyk był delikatny, pełen czci, jakby instrument był dla niej świętością. Jakże to zabawne. Czy naprawdę myślała, że rozumie złożoność tego, co on robi? Ostrożnie, powiedział z protekcjonalnym uśmiechem. Ten fortepian jest wart więcej niż domy większości ludzi.
Halina podniosła wzrok zaskoczona. Tak, proszę pana, wiem, jak cenny jest. Jestem pewien, że wiesz. Piotr zaśmiał się, odwracając się do swoich wielbicieli. Publiczność zaczęła zajmować miejsca, w powietrzu unosiło się podekscytowanie. Występy Piotra były legendarne, technicznie bezbłędne, emocjonalnie potężne, ten wieczór zapowiadał się wyjątkowo. Ale gdy Halina zajęła swoje miejsce z tyłu sali, ani ona, ani Piotr nie mogli przewidzieć, jak potoczy się ten wieczór. Czasem los ma plany, które przewyższają nasze najśmielsze oczekiwania i tej nocy miał nauczyć wszystkich obecnych lekcji, której nigdy nie zapomną. Światła przygasły, a Piotr pewnie ruszył na scenę. Jego palce tańczyły po klawiszach z precyzją mistrza rzemiosła. Ballada Chopina numer jeden popłynęła z fortepianu jak płynne złoto. Każdy dźwięk idealnie umieszczony, każda fraza ukształtowana latami technicznego treningu. Publiczność siedziała zahipnotyzowana, przeniesiona jego niezaprzeczalnym kunsztem. Z miejsca przy tylnej ścianie Halina zamknęła oczy i pozwoliła muzyce się otulić. Znała ten utwór. Każdy crescendo, każdy delikatny pasaż, każdy grzmiący punkt kulminacyjny. W myślach widziała historię, którą opowiadała muzyka. Miłość, strata, triumf i złamane serce, wszystko splecione w geniuszu Chopina. Jej palce poruszały się nieświadomie, podążając za występem Piotra. Słuchała tej ballady setki razy, studiując każdą dostępną w bibliotece nagranie. Muzyka była jej ucieczką, sanktuarium od zawsze. Wspaniałe, prawda? Szepnęła pani Helena, jedna z głównych darczyńców sali, do swojego towarzysza. Piotr jest po prostu niezrównany. Nie ma nikogo żywego, kto interpretowałby Chopina tak jak on. Piotr zakończył balladę wśród burzliwych oklasków. Wstał, ukłonił się wdzięcznie i rozkoszował uwielbieniem. To był jego żywioł, światło reflektorów, szacunek, świadomość, że posiada coś rzadkiego i cennego, co inni mogą tylko podziwiać z daleka. Dla mojego następnego utworu, ogłosił Piotr, jego głos łatwo niósł się przez salę. Wykonam etiudę Chopina op. dziesięć numer cztery. Jeden z najbardziej wymagających technicznie utworów w repertuarze klasycznym. Halina wstrzymała oddech. Znała tę etiudę na wylot. Jej błyskawiczne pasaże, intensywność emocjonalna, reputacja utworu, który łamał nawet doświadczonych pianistów. Marzyła o zagraniu jej, choć nigdy nie odważyła się spróbować na prawdziwym fortepianie. Występ Piotra był, jak oczekiwano, bezbłędny. Jego dłonie poruszały się jak skrzydła kolibra, z łatwością nawigując przez zdradliwe pasaże. Publiczność była oczarowana, zawieszona na każdym dźwięku. Ale podczas gry Piotr zauważył coś, co go zirytowało. Ta sprzątaczka, Halina, wciąż tam stała, a jej twarz wyrażała coś, co uznał za zuchwałość. Wyglądała, jakby była związana z muzyką, jakby ją rozumiała, jakby należała do tego świata wyrafinowania i artyzmu.
Jak śmieszne. Co ktoś taki jak ona mógłby wiedzieć o latach treningu, poświęceniach, czystym talencie potrzebnym do opanowania takich utworów. To było niemal obraźliwe, że stała tam, udając, że docenia coś tak daleko poza jej zasięgiem. Piotr zakończył wśród kolejnej owacji na stojąco. Przyjmując aplauz, jego oczy znów znalazły Halinę. W głowie zrodził się pomysł, sposób, by przypomnieć wszystkim obecnym o naturalnym porządku rzeczy, o tym, kto należy do tego elitarnego świata, a kto nie. Gdy oklaski ucichły, Piotr pozostał na ławce fortepianowej z lekkim uśmieszkiem na ustach. Zamiast ogłosić kolejny utwór, wskazał na tył sali. Panie i panowie, powiedział, jego głos niósł ton kogoś, kto zaraz dostarczy rozrywki. Zauważyłem, że mamy z tyłu bardzo uważną słuchaczkę, która wydaje się szczególnie poruszona dzisiejszym występem. Wszystkie głowy odwróciły się w stronę Haliny, która nagle poczuła ciężar setki par oczu. Jej policzki zapłonęły purpurą, gdy zdała sobie sprawę, że stała się centrum uwagi. Pani tam, kontynuował Piotr, wskazując na nią. Młoda dama w szarej spódnicy. Wydaje się, że śledzi pani występ z wielką uwagą. Proszę mi powiedzieć, czy gra pani na fortepianie? Pytanie zawisło w powietrzu jak pułapka, gotowa się zamknąć. Serce Haliny waliło o żebra. Czuła ciekawskie spojrzenia publiczności, wyczuwała zmianę energii w sali z pełnego szacunku podziwu na podglądacką rozrywkę. Trochę, zdołała powiedzieć Halina, jej głos był ledwo słyszalny. Uśmiech Piotra poszerzył się. Trochę? Jaka skromność! Z pewnością ktoś z tak wyraźnym uznaniem dla Chopina nie miałby nic przeciwko zademonstrowaniu dla naszych szanownych gości. Nerwowy śmiech przetoczył się przez publiczność. Wyczuli, co się dzieje. Wielki muzyk zamierzał upokorzyć kogoś, kto przekroczył swoje granice. To było okrutne, ale niezaprzeczalnie zabawne. Och, nie mogłabym, zaprotestowała Halina, cofając się o krok. Jestem tylko personelem. Muszę... Bzdura, przerwał Piotr, wstając i gestykulując teatralnie w stronę fortepianu. Muzyka jest dla wszystkich, prawda? Z pewnością nie chciałaby pani rozczarować naszych hojnych mecenasów, którzy wspierają tę salę. Pułapka była idealnie zastawiona. Odmowa wydawałaby się niewdzięcznością wobec darczyńców. Zgoda prowadziła do pewnego upokorzenia. Piotr całkowicie ją osaczył, delektując się każdą chwilą. Pani Helena pochyliła się do przodu na swoim miejscu, zaintrygowana. Inni widzowie szeptali między sobą, niektórzy czuli się nieswojo z oczywistym planem Piotra, inni byli ciekawi, jak rozwinie się ten dramat. No dalej, naciskał Piotr. Jego ton ociekał fałszywą zachętą. Co najgorszego może się stać? W końcu tak uważnie pani słuchała. Może wchłonęła pani trochę techniki przez osmozę.
Więcej śmiechu z publiczności, choć niektórzy goście wiercili się niespokojnie. Wyczuwali okrucieństwo pod wypolerowaną fasadą Piotra. Halina stała jak sparaliżowana, jej umysł galopował. Myślała o swoim małym mieszkaniu, skromnej pensji, swoim miejscu w hierarchii świata. Myślała o wszystkich razach, gdy marzyła o siedzeniu przy takim fortepianie, o dzieleniu się muzyką, która żyła w jej sercu. Ale przede wszystkim myślała o głosie swojego ojca. Halino, czasem życie daje ci moment, by pokazać, kim naprawdę jesteś. Halina wzięła głęboki oddech i ruszyła naprzód. Klikanie jej prostych pantofli na marmurowej podłodze zdawało się odbijać echem w nagle cichej sali. Z każdym krokiem czuła ciężar oczekiwań, osądów i aroganckiego oczekiwania Piotra na jej porażkę. Wspaniale! Wykrzyknął Piotr, klaszcząc w dłonie. Nasza odważna wolontariuszka podchodzi. Proszę powiedzieć, co chciałaby pani spróbować. Może panie Janie, albo wlazł kotek na płotek? Publiczność zaśmiała się z jego protekcjonalności. Piotr był teraz w swoim żywiole, mistrz showman dostarczający rozrywki przez czyjeś upokorzenie. Halina dotarła do fortepianu i stanęła przy ławce. Jej ręka lekko drżała, gdy dotknęła wypolerowanego drewna. Instrument był wspaniały, koncertowy fortepian, na którym grali legendarni muzycy. Prawie czuła historię w jego klawiszach, niezliczone opowieści, które opowiedział przez muzykę. Właściwie, powiedziała cicho, jej głos nabierał siły. Myślałam o balladzie Chopina numer jeden w G-moll. Śmiech nagle ustał. Uśmiech Piotra zadrgał na moment, zanim wrócił, choć teraz miał ostrzejszy odcień. Ballada Chopina numer jeden, powtórzył, niedowierzanie zabarwiło jego ton. Moja droga, to jeden z najtrudniejszych utworów w repertuarze. Wymaga lat nauki, mistrzostwa technicznego. Wiem, czego wymaga, przerwała cicho Halina, siadając na ławce. Jej palce znalazły klawisze i po raz pierwszy tego wieczoru poczuła się jak w domu. Piotr zaśmiał się, ale teraz brzmiało to wymuszenie. Cóż, proszę bardzo, zobaczmy, co potrafi pani zrobić. To powinno być pouczające dla wszystkich. Publiczność wstrzymała oddech. Niektórzy czuli zażenowanie za Halinę, spodziewając się nadchodzącej katastrofy. Inni wyczuwali coś innego w jej postawie, w sposobie, w jaki ustawiła dłonie, w nagłej ciszy, która ją otaczała. Piotr cofnął się, zakładając ręce, gotowy do cieszenia się widowiskiem. Wyobrażał sobie fałszywe nuty, techniczne braki, moment, gdy zda sobie sprawę, że jest poza swoim zasięgiem. Wtedy łaskawie wkroczy, może zaoferuje delikatną korektę i przywróci właściwy porządek rzeczy. Kiedy będzie pani gotowa? Powiedział z przesadną uprzejmością. Halina zamknęła oczy na moment, jej palce lekko spoczywały na klawiszach. W myślach usłyszała znów głos ojca. Nie słowami tym razem, ale muzyką. Tę samą balladę Chopina, którą grali razem tyle lat temu, zanim wszystko się zmieniło.
Otworzyła oczy, spojrzała na morze twarzy i zaczęła grać. Pierwsze nuty zabrzmiały czysto i prawdziwie, a pewny uśmieszek Piotra zaczął blednąć. Wstępne frazy ballady Chopina numer jeden popłynęły z palców Haliny z klarownością, która wysłała falę wstrząsu przez salę koncertową. To nie były ostrożne nuty amatora. Nosiły pewność głębokiego zrozumienia, dotyk kogoś, kto żył z tą muzyką przez lata. Wyraz twarzy Piotra przeszedł od rozbawienia do dezorientacji, aż po coś bliskiego alarmowi. To nie było możliwe. Techniczna precyzja, muzyczna fraza, emocjonalna głębia. To jakby zupełnie inna osoba usiadła przy jego fortepianie. Gdy Halina przeszła do głównego tematu ballady, jej gra ujawniła warstwy interpretacji, które nawet Piotra zaskoczyły. Znalazła niuanse w pisarstwie Chopina, których nigdy nie rozważał, wydobyła wewnętrzne głosy, które malowały melodię w zupełnie nowych kolorach. Publiczność siedziała jak zahipnotyzowana. Usta pani Heleny lekko się otworzyły. Inni goście pochylili się do przodu, nie będąc już świadkami upokorzenia, ale doświadczając czegoś niezwykłego i niespodziewanego. Palce Haliny z zapierającą dech łatwością pokonywały zdradliwą środkową sekcję. Szybkie pasaże, które stanowiły wyzwanie nawet dla doświadczonych pianistów, zdawały się płynąć naturalnie z jej rąk. Ale bardziej niż techniczne umiejętności, jej gra miała coś, czego brakowało występowi Piotra. Surową emocjonalną szczerość. Nie tylko grała nuty, opowiadała historię. Każda fraza mówiła o tęsknocie, odłożonych marzeniach, pięknie znalezionym w niespodziewanych miejscach. Muzyka stała się oknem do jej duszy, ujawniając głębie, które ukrywała jej prosta aparycja. Piotr zdał sobie sprawę, że słucha, nie tylko czeka na błędy. Wbrew swojej woli został wciągnięty w jej interpretację. Jak to możliwe? Kim była ta kobieta? Kulminacyjna sekcja ballady nadeszła, a Halina zaatakowała ją z pasją, która zaparła dech publiczności. Całe jej ciało poruszało się z muzyką, każdy gest celowy, każda nuta idealnie umieszczona, a jednak spontaniczna. Fortepian zdawał się śpiewać pod jej dotykiem, jakby cały wieczór czekał na kogoś, kto naprawdę rozumie jego głos. Gdy zbliżała się do finałowej sekcji, gra Haliny przybrała niemal pozaziemską jakość. Smutek w melodii Chopina stał się osobisty, natychmiastowy. Łzy zaczęły spływać po jej policzkach, ale jej gra nigdy nie zadrgała. Jeśli już, emocje czyniły jej interpretację bardziej potężną, bardziej autentyczną. Publiczność była teraz całkowicie cicha, zawieszona na każdym dźwięku. Niektórzy goście czuli się poruszeni do łez niespodziewanym pięknem, które rozwijało się przed nimi.
To nie był tylko występ. To było objawienie ludzkiego ducha. Piotr stał jak zamrożony. Jego światopogląd rozpadał się z każdą perfekcyjnie wykonaną frazą. Wszystko, co myślał, że wie o talencie, klasie, o tym, kto zasługuje na tworzenie muzyki w takich salach, było kwestionowane przez prostą kobietę, którą chciał upokorzyć. Halina dotarła do finałowego pasażu ballady, gdzie geniusz Chopina skompresował całe życie emocji w kilku taktach. Jej gra stała się niemal eteryczna, każda nuta unosiła się w powietrzu jak modlitwa. Sala koncertowa stała się świętym miejscem, przemienionym przez muzykę, która zdawała się pochodzić spoza techniki czy treningu. Gdy ostatni akord wybrzmiał w ciszy, echo trwało w powietrzu przez wieczność. Nikt się nie poruszył. Nikt nie oddychał. Cisza była tak pełna, że tykanie starego zegara w holu można było usłyszeć przez zamknięte drzwi. Potem, powoli, pani Helena wstała. Jej oczy błyszczały od łez, gdy zaczęła klaskać. Nie uprzejmy aplauz obowiązku społecznego, ale gromki zachwyt zarezerwowany dla momentów prawdziwego artyzmu. Jeden po drugim cała publiczność wstała, ich owacja rosła, aż wypełniła każdy zakątek sali. Piotr stał nieruchomo, patrząc na Halinę, jakby widział ją po raz pierwszy. Kobieta, którą odrzucił jako zwykły personel, właśnie dostarczyła jeden z najbardziej poruszających występów, jakich kiedykolwiek był świadkiem. Zrozumienie uderzyło go jak fizyczny cios. Pomylił się całkowicie. Halina siedziała na ławce fortepianowej, przytłoczona reakcją. Nigdy wcześniej nie grała dla publiczności. Nigdy nie wyobrażała sobie, że jej muzyka może tak wpłynąć na innych. Lata praktyki w małym mieszkaniu, niezliczone godziny spędzone z nagraniami i nutami doprowadziły do tego niemożliwego momentu. To było, zaczął Piotr, po czym zamilkł. Jego zwykła elokwencja go opuściła. Podszedł do fortepianu powoli, jakby zbliżał się do sanktuarium. Jak długo grasz? Od siódmego roku życia, odpowiedziała cicho Halina, ocierając łzy z policzków. Ojciec mnie uczył, też był pianistą, ale nigdy nie miał takich możliwości. Piotr poczuł, jak coś pęka w jego piersi. Zbroja przywilejów i założeń, którą nosił tak długo. Jestem ci winien przeprosiny. To, co zrobiłem dziś wieczorem, było niewybaczalne. Publiczność ucichła, wyczuwając tę prywatną chwilę między dwojgiem muzyków. Ale przemiana nie dotyczyła tylko Piotra i Haliny. Działa się w całej sali. Ludzie patrzyli na siebie inaczej, kwestionując własne założenia o wartości i talencie. Nic mi nie jesteś winien, powiedziała Halina, wstając z ławki. Muzyka nie należy do żadnego z nas. Należy do wszystkich, którzy ją czują. Piotr skinął powoli, upokorzony w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Czy, czy rozważyłabyś zagranie drugiej połowy dzisiejszego programu? Myślę, że publiczność zasługuje, by usłyszeć więcej.
Pytanie zawisło w powietrzu, pełne możliwości i odkupienia. Nie mogłabym, zaprotestowała Halina, ale Piotr zdecydowanie pokręcił głową. Proszę, powiedział, a słowo niosło teraz prawdziwy szacunek, nie protekcjonalność. Gram od trzydziestu lat, a nigdy nie słyszałem Chopina zagranego z taką prawdą. Publiczność zasługuje na ten dar. Pani Helena zawołała ze swojego miejsca. Tak, kochanie, proszę, graj dalej. To było niezwykłe. Inne głosy dołączyły, zachęcając Halinę do pozostania przy fortepianie. Atmosfera w sali całkowicie się zmieniła. To, co zaczęło się jako wieczór formalnej rozrywki, stało się czymś o wiele bardziej znaczącym, przypomnieniem, że talent i piękno mogą wyłonić się z najbardziej niespodziewanych miejsc. Halina spojrzała na twarze, które ją obserwowały. To nie byli już onieśmielający obcy sprzed godziny. To byli ludzie połączeni uniwersalnym językiem muzyki. Pomyślała o swoim ojcu, o wszystkich razach, gdy mówił jej, że muzyka jest po to, by się nią dzielić. Może jeszcze jeden utwór, powiedziała cicho. Piotr cofnął się, oddając jej scenę całkowicie. To był teraz jej moment, a on rozumiał, że jego rolą jest po prostu być świadkiem. Halina wybrała Nokturn Chopina w Es-dur, utwór, który pocieszał ją przez wiele trudnych nocy. Gdy zaczęła grać, sala ponownie wypełniła się magią. Ten występ różnił się od ballady, był łagodniejszy, bardziej intymny, jak kołysanka śpiewana przez kogoś, kto rozumiał smutek i nadzieję w równej mierze. W publiczności ludzie zaczęli reflektować nad własnym życiem. Pani Helena pomyślała o gospodyni, którą ledwo zauważała, zastanawiając się, jakie ukryte talenty i marzenia mogą kryć się za tą znajomą, niewidzialną twarzą. Biznesmen przypomniał sobie własne porzucone muzyczne aspiracje. Matrona z towarzystwa zastanawiała się, dlaczego nigdy nie spojrzała poza status społeczny, by dostrzec prawdziwą wartość człowieka. Piotr słuchał z rosnącym zdumieniem i czymś głębszym, prawdziwym podziwem. Halina nie była tylko technicznie biegła, była artystką w najprawdziwszym sensie. Sprawiła, że przypomniał sobie, dlaczego zakochał się w muzyce, zanim sława i uznanie skomplikowały wszystko. Gdy nokturn dobiegał końca, Piotr podjął decyzję, która zmieniła życie ich obojga. Gdy ostatni dźwięk wybrzmiał, a publiczność wybuchła kolejną owacją na stojąco, podszedł do przodu i ujął rękę Haliny. Panie i panowie, ogłosił, jego głos niósł pokorę, której wcześniej tam nie było. Dziś wieczorem byliście świadkami czegoś rzadkiego. Pojawienia się prawdziwej artystki. Halina przypomniała nam wszystkim, że muzyka nie dotyczy pochodzenia ani prestiżu. Chodzi o odwagę, by podzielić się tym, co żyje w twoim sercu. Owacja trwała, patała, ale teraz była celebracją, nie tylko uznaniem. Sześć miesięcy później Halina szła po tych samych marmurowych podłogach sali koncertowej, Ale wszystko się zmieniło. Tego wieczoru jej imię widniało w programie w eleganckim piśmie Halina Malinowska fortepian. Plakaty na zewnątrz ogłaszały jej debiutancki recital, wspierany przez fundusz stypendialny, który Piotr założył dla nieodkrytych talentów. Pani Helena podeszła, promieniejąc dumą. Moja droga, trudno uwierzyć, że to ta sama młoda kobieta, która pół roku temu czyściła nasze kieliszki. Wciąż jestem tą samą osobą, odpowiedziała Halina z uśmiechem. Tylko teraz mam większy fortepian. Piotr pojawił się u jej boku, już nie arogancki artysta tamtego pamiętnego wieczoru. Spotkanie z Haliną głęboko go upokorzyło, skłoniło do założenia fundacji, która poszukiwała niedocenianych talentów muzycznych w niespodziewanych miejscach. Tego wieczoru miał być jej asystentem, odwracającym strony nut, co symbolizowało jego przemianę. Denerwujesz się? Zapytał. Przerażona, przyznała Halina. Ale też wdzięczna. Gdybyś mnie wtedy nie sprowokował, gdybyś nie był kompletnym głupcem. Masz na myśli? Poprawił Piotr. Prawie pozwoliłem, by moja arogancja zniszczyła coś pięknego. Wciąż uczę się być lepszym. Sala była tego wieczoru wyprzedana. Wieść o sprzątaczce, która zadziwiła publiczność swoim niezwykłym darem, rozeszła się szeroko. Ale tłum nie przyszedł dla sensacji. Przybyli w poszukiwaniu autentycznych emocji, które poruszyły ich tak głęboko miesiące temu. Gdy Halina zajęła miejsce przy fortepianie, pomyślała o podróży, która ją tu przywiodła. Wczesna śmierć ojca przerwała jej muzyczną edukację, zmuszając ją do pracy gdziekolwiek mogła. Przez lata wierzyła, że ta część jej życia skończyła się na zawsze. Ale dowiedziała się, że marzenia nigdy naprawdę nie umierają. Czekają cierpliwie na odpowiedni moment, by znów się pojawić, na kogoś, kto w nie uwierzy, nawet jeśli tym kimś jest ona sama. Światła przygasły, a Halina rozpoczęła recital od tej samej ballady Chopina, która wszystko rozpoczęła. Ale tej nocy grała ją nie jako wyzwanie czy objawienie, ale jako celebrację drugich szans i odwagi, by być widzianym takim, jakim się jest naprawdę. W publiczności Piotr słuchał ze łzami w oczach. Spędził swoją karierę na byciu technicznie perfekcyjnym, ale Halina nauczyła go, że największa moc muzyki pochodzi z jej zdolności do łączenia ludzkich serc. Dała mu tej nocy dar, szansę, by przypomnieć sobie własne człowieczeństwo. Gdy ostatnie nuty wybrzmiały, a publiczność wstała z uznaniem, jedna prawda odbijała się echem w sali. Czasem najpiękniejsza muzyka pochodzi z najbardziej niespodziewanych miejsc, grana przez dłonie, które znały zarówno trud, jak i nadzieję. Co sądzisz o niesamowitej podróży Haliny? Czy kiedykolwiek spotkałeś ukryty talent w niespodziewanym miejscu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Uwielbiam czytać wasze historie. Jeśli ta opowieść o drugich szansach i nieoczekiwanych darach poruszyła cię, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek powiadomień. Czeka na ciebie wiele więcej inspirujących historii.
Skąd oglądasz nas dzisiaj? Daj znać w komentarzach. I pamiętaj, nigdy nie wiesz, kto wokół ciebie może nosić niezwykły dar. Czasem wystarczy, że ktoś w niego uwierzy. Do następnego razu trzymaj serce otwarte na piękne niespodzianki życia.